Miało być pięknie, a wyszła klapa. Czyli jak stracić pieniądze, czas, a do tego skrzywdzić zwierzę. Cześć, nazywam się Magda, jestem inżynierem behawiorystyki zwierząt i zajmuję się terapią zaburzeń zachowania psów. Oraz jestem opiekunką Dobermana Ariego, prawie już dziewięcioletniego. Dzisiaj porozmawiamy o psach z obciętymi ogonami i uszami. Jak to jest, że w dużej części krajów na świecie jest to zabieg zakazany, a mimo to możemy dalej sporo takich psów napotkać. Porozmawiamy o tym, jakie są argumenty za i dlaczego nie mają sensu. Także zostańcie ze mną. Zapraszam. Zacznijmy od podstaw. Czym w ogóle jest kopiowanie psów? Kopiowanie uszu to chirurgiczny zabieg wykonywany w pełnym znieczuleniu. Polega na usunięciu części małżowiny ucha oraz późniejszym tego ucha stawianiu, żeby uzyskać pożądany wygląd. Mamy różne typy, różne preferencje względem wyglądu tego ucha. Można usunąć tylko część płatka ucha, aż do usunięcia niemalże całej małżowiny usznej. Zależnie od preferencji człowieka. Wykonuje się go od szóstego do dwunastego tygodnia życia psa. Przecinana jest skóra, przecinane są naczynia krwionośne oraz nerwy. Pozabiegowa opieka trwa od dziesięciu do czternastu dni. Później, jeżeli chcemy te uszy postawić, w zależności od tego, jaki kształt ucha chcemy uzyskać, jakiej ono jest długości, trwa to od dwóch, zazwyczaj do czterech, czasem nawet do sześciu miesięcy. Do komplikacji po tym zabiegu zaliczają się krwawienie, opuchlizna, infekcje. Czasem ucho musi być ponownie operowane. Jeżeli jest źle zaopiekowane, może dojść do takiego uszkodzenia małżowiny usznej, że trzeba usunąć resztę tej małżowiny. Psom po zabiegu chirurgicznym usuwania części płatków uszu, kopiowania, te uszy stawia się na sztorc, zakłada się bandaże i tak te psy mają przez kolejnych kilka miesięcy chodzić. Opieka pozabiegowa polega na czasem codziennym, czasem co kilka dni wymianie tych bandaży, oczyszczaniu ran. A na czym polega kopiowanie ogona? Jest to dosłownie usunięcie kawałka ogona. Zabieg ten wykonuje się zazwyczaj do tygodnia po narodzinach szczeniaka, zazwyczaj po prostu obcinając ogon nożyczkami, używając skalpela albo gumowej gumki, którą nakłada się na ogon w celu obumarcia końcówki tego ogona. Co ciekawe, nie wykonuje się tego zazwyczaj w znieczuleniu, nawet częściowym.
Co prawda trochę się to zmienia, zależnie od preferencji. Okruchy historii. Dlaczego w ogóle te psy kiedyś kopiowano? Pytanie. W starożytnym Rzymie wierzono, że usunięcie części ogona będzie zapobiegało szaleństwie psów, czyli wściekliźnie. Teraz wiemy, że raczej do niczego to się ma. Innym powodem było zapobieganie uszkodzeniu płatków uszu oraz ogonów podczas polowania czy stróżowania stada, ponieważ uszy i ogon to są bardzo wrażliwe części, są podatne, ogon jest podatny na złamanie, płatki uszu są podatne bardzo na uszkodzenie na przykład przez wilki, kiedy pogryzione, lub przez inne psy, co może prowadzić do dużego krwawienia, zakażeń, ciągłego rozdrapywania tych ran. Także możemy zobaczyć sobie takie pieski, na przykład w Turcji, stosowane, wykorzystywane do stróżowania stada, często pozbawione płatków uszu niemalże w całości. Co za tym idzie? Walki psów, również kiedyś popularne, nadal popularne w niektórych częściach świata. Psy, na przykład w typie bulowatych, wystawiane do tych walk, bardziej podatne na ugryzienia i poszarpania uszu czy też ogona, poddawano zabiegom usunięcia tych części ciała. Ale teraz zastanówmy się, w jakich czasach żyjemy, jakie są realia dzisiejszych psów. Czy jest to potrzebne? Szybka odpowiedź? Nie! Dlaczego więc to się robi? Na dowód mamy sporo badań naukowych, które o tym opowiadają i analizują, czy rzeczywiście podczas polowania psy są bardziej podatne na uszkodzenia części ciała, czy te zabiegi w formie prewencji przed uszkodzeniami mają sens. Przyjrzyjmy się temu. Najpopularniejsze argumenty. Ryzyko uszkodzenia ogona podczas polowania do tego stopnia, że wymaga to weterynaryjnej interwencji, zbadano i wykazano, że jest to dwadzieścia dziewięć dziesiętnych procenta. To oznacza, że na pięćset psów wykorzystywanych w polowaniach tylko jeden będzie wymagał weterynaryjnej interwencji. Po co więc wykonywać pięćset zabiegów prewencyjnych, jeżeli tylko jeden z tych psów tak naprawdę może uszkodzić ogon do tego stopnia, że będzie wymagał takiego zabiegu? Inne badanie zajmujące się tym tematem wykazało, że na psy pracujące jest to dziewięć dziesiętnych procenta A na psy niepracujące jest to pięć dziesiętnych procenta. Czyli trzeba by wykonać dwieście trzydzieści dwa zabiegi usunięcia ogona prewencyjnie, żeby zapobiec jednemu wypadkowi wymagającemu weterynaryjnej opieki. Co ciekawe, część psów wykorzystywanych do polowania nie ma w typie rasy kopiowanego ogona, na przykład labradory. Ale okej, weźmy się za kolejny argument, a mianowicie zapalenie ucha środkowego. Mówi się, że obcina się uszy, żeby zapobiec zapaleniu ucha środkowego. Ale znowu mamy kolejne badania potwierdzające to, że nie zapobiega to w żadnym stopniu zapaleniu tego ucha. Dlaczego? Przede wszystkim predyspozycje do zapalenia ucha środkowego są związane z kształtem ucha oraz z ilością sierści. Psy z uszami bardziej oklapłymi, długimi, mające więcej sierści, więc są bardziej podatne na te zakażenia. Dlaczego więc ponownie mamy psy, na przykład owczarki niemieckie, bardzo owłosione uszy, mamy cocker spaniele, długie, oklapnięte uszy i w tych rasach nie jest typowe stosowanie kopiowania uszu. Natomiast mamy inne psy, mamy dobermany, psy w typie bully, boksery. Dlaczego na nich się stosuje ten zabieg? I tu już przechodzimy sobie do najsensowniejszego argumentu, czyli ma wyglądać. Czyli te psy mają sprawiać jakieś wrażenie i to również zbadano. Udowodniono, że psy z kopiowanym ogonem oraz uszami sprawiają wrażenie bardziej dominujących, bardziej agresywnych, mniej przyjacielskich i mniej atrakcyjnych. Ale to nie dotyczy tylko psów, ale również ich opiekunów. Opiekunów tych określono jako mniej przyjacielskich, mniej rozmownych, narcystycznych, bardziej agresywnych w porównaniu do opiekunów wyglądających tak samo, ale mających psy z oklapniętymi uszami. Słyszałam też argument, że jeżeli chodzi o psy z kopiowanymi uszami i ogonem w służbach, w służbie wojskowej, policyjnej, ma to sens, ponieważ potencjalni napastnicy mają mniejszą możliwość złapania psa na przykład za ogon czy za ucho oraz te psy sprawiają większe wrażenie bardziej agresywnych, prawda? No tak, i ma to sens. Niemniej psy, które na dzisiaj są bardziej wykorzystywane w tych służbach, to są na przykład owczarki niemieckie, owczarki belgijskie, które są zarówno pozostawiane z długimi ogonami i pozostawiane z całymi uszami. Co prawda mają te uszy postawione, naturalnie po prostu, ale nie wykonuje się tam żadnych zabiegów. Bo dlaczego? Bo mają po prostu wyglądać. Innym argumentem jest to, że pies z postawionymi uszami lepiej słyszy. I na logikę miałoby to sens, bo przecież ma te uszy postawione. Ma tutaj łatwiejszy dostęp do dźwięków. Natomiast żadne badanie nie potwierdziło tego argumentu, tej teorii. Mamy też pewien argument, który kompletnie do mnie nie trafia. To znaczy, taka jest tradycja. Ale szczerze, czy trzeba to komentować? Co to jest za tradycja, w której ktoś cierpi? A my nie mamy z tego nic poza jakąś własną satysfakcją. Myślę, że nie warta kontynuacji. Dochodzimy do clou tej sprawy. Dlaczego my cały czas widujemy ludzi z tego typu psami, z tego typu zabiegami? Dlaczego mimo wszystko, mimo tych zakazów, nadal się to spotyka? Bo mam taką ochotę, po prostu. Chcę takiego psa, bo mi się podoba. Czy to jest valid argument? Według mnie absolutnie nie. Dlaczego? No zaraz wam to udowodnię. Brak lub ograniczenie tych elementów prowadzi do upośledzenia tej komunikacji, co niestety może powodować spięcia i problemy w socjalizacji. Ogon jest również bardzo ważnym elementem ciała psa, ponieważ pomaga balansować ciałem w biegu, również w chodzie. Ale nie tylko to, ponieważ machanie ogonem, które może oznaczać zarówno pozytywne intencje, jak i nerwowość, pomaga w rozsianiu hormonów i zapachów psa, czyli również w komunikacji niewerbalnej. Pozycja ogona psa może oznaczać chęć do zabawy, chęć do zaprzyjaźnienia się, agresję, uległość. Także jak pozbawiamy psa tego narzędzia do komunikacji, skazujemy go na nieporozumienia. Psy bardzo polegają na komunikacji niewerbalnej. Ich postawienie uszu, jeżeli robimy to sztucznie poprzez kopiowanie, będzie zawsze sygnałem, hmm, ten pies może być do mnie negatywnie nastawiony, muszę uważać. Co prawda nadal psy mogą poruszać tymi uszami, ale jest to znaczny zakres w komunikacji. Kolejna sprawa to po prostu ból i ryzyko zabiegu. Każdy zabieg chirurgiczny wiąże się z ryzykiem. Z ryzykiem infekcji, wykrwawienia, z ryzykiem niewybudzenia się nawet z tej narkozy. Niesie ze sobą ból, niesie sobie, ze sobą dyskomfort. W końcu Samo obudzenie się po zabiegu. Okej, mamy środki przeciwbólowe, które jak już wiemy niestety niekoniecznie są psom podawane. Nie wszędzie, nie zawsze. Bo wierzy się, że na przykład szczeniaki mają nie do końca ukształtowany układ nerwowy, co już wiemy jest nieprawdą. Mimo tego obcina się ogony na żywca. Mamy badania, które wykazały, że szczeniaki, które poddaje się tym zabiegom, to zabiegiem trochę jest ciężko nazwać, szczerze mówiąc, wokalizują przez trzydzieści minut po zabiegu. To oznacza ból. Nie mamy co prawda badań sprawdzających dłuższy okres po tym czasie, jak te psy się czują, ale wiem na przykład na przykładzie owiec, które również się poddaje zabiegowi usunięcia części ogona, że nawet rok po zabiegu są one bardziej wrażliwe w punkcie, w którym usunięto ogon, co może się wiązać z bólem. Mimo tego, że niektórzy wierzą, że psy tak młode nie odczuwają bólu w tak dużym stopniu, weterynarze nie mają wątpliwości, że owszem, psy odczuwają ból i potrzebują opieki i potrzebują przeciwbólowych leków po takich zabiegach. Niestety na świecie nadal się to stosuje tak po prostu. Pamiętajmy też, że przy kopiowaniu uszu mamy okres, w którym ten pies musi nosić ze sobą bandaże. To również wiąże się z pewnym dyskomfortem przez kilka tygodni, kilkanaście tygodni, kilka miesięcy. Ciągły dyskomfort, ciągłe zakładanie bandaży, sztuczne nastawianie ucha. Pomyślcie sobie, jeżeli mieliście kiedyś przekuwane ucho, jak przez dłuższy czas nie mogliście spać na tej stronie ucha. To jest to, na co skazane są te psy w tym wypadku. Pamiętajmy też, że ze względu na to, że jest to spora rana, psy są bardziej wrażliwe na zakażenie, na infekcje, na zabrudzenie rany. W świetle tego wszystkiego weterynarze nie mają wątpliwości. Te zabiegi są niepotrzebnym narażaniem psy na dyskomfort, ból, cierpienie. Jest to tylko i wyłącznie dla naszego ludzkiego ego. Także, czy ma to jakikolwiek sens? Nie. Jeżeli ktoś się obrazi na ten materiał, sorry, to tylko fakty. Ja mówię to jako osoba, która adoptowała psa z obciętym ogonem, która przechodziła przez dwa zabiegi korekty płatka ucha ze względu właśnie na powstające ropnie, grudki, cokolwiek to tam było. I ta korekta była po prostu wymagana. Był nawet żart, że w sumie jak już trzeba wykonać tą korektę, to można ją wykonać ładnie. Ale był to tylko żart, bo czym innym jest, jak usuwamy kilka centymetrów, robimy kilkucentymetrową ranę na płatku ucha, a jak mamy tych centymetrów kilkanaście. W Polsce od dwa tysiące dwunastego roku zakazane są zabiegi kopiowania uszu i ogona. Jak to jest więc możliwe, że nadal spotykamy psy pozbawione ogona czy pozbawione części płatków uszu? Cóż, o ile nie wykonuje się tego standardowo w gabinetach weterynaryjnych, nadal mamy ludzi, którzy preferują taką estetykę i dogadują się z hodowcami czy pseudohodowcami, bo prawdziwi, zaangażowani hodowcy nie skazaliby na to swoich psów. Tak uważam. Dogadują się i robią to po prostu na lewo. Wykładają lewe zaświadczenia o tym, że ten zabieg był wymagany, albo nie dokumentują tego wcale, bo posiadanie takiego psa nie jest zakazane. Zakazane jest wy- wykonywanie takiego zabiegu bez medycznego, prawdziwego powodu. Bo można go wykonać, jeżeli rzeczywiście pies uszkodzi sobie te części ciała i ten zabieg jest wymagany, ale nie ze względów estetycznych. Bo czemu w ogóle te zabiegi się wykonuje? Dlatego, że psy wyglądają fajnie. Bo mi się podoba. Myślę, że one miałyby odmienne zdanie. Niektórzy sprowadzają psy na przykład z Rosji, gdzie ten zabieg jest legalny, gdzie nadal są specjaliści, którzy wykonają ten zabieg ładnie i estetycznie, natomiast w krajach, w których od dawna jest to zakazane, takich specjalistów raczej nie znajdziecie, ponieważ nie uczą tego w szkołach, nie uczą tego w gabinetach, także niestety mamy spore prawdopodobieństwo, że jak bardzo estetycznie wyglądającego psa chcemy, tak bardzo nieestetycznie ten zabieg zostanie wykonany. Jeżeli jesteście zainteresowani tego typu treściami, treściami dotyczących zwierząt, dajcie znać w komentarzu, zasubskrybujcie, zmotywuje mnie to do tworzenia. Pomysłów mam masę, tylko potrzebuję trochę tej motywacji, także zachęcam. Napiszcie też w komentarzu, co uważacie, jesteście za czy przeciw? Czy wam się to podoba, czy już raczej nie? Dajcie znać, powiedzcie mi, jakimi jesteśmy ludźmi, jeżeli skazujemy nasze zwierzęta na bezpodstawny ból i cierpienie. I można powiedzieć, jakie cierpienie przez tydzień, dwa tygodnie, chwilę po zabiegu, kilka tygodni. Tak, cierpienie, ból i cierpienie, bo każdy zabieg ingerujący tak bardzo w ciało wiąże się z bólem i cierpieniem.
Tylko dla naszej estetycznej satysfakcji. Tak, i ja wiem, o, wygląda fajnie, wygląda groźnie, super. Sama mam tatuaż z Dobermanem z kopiowanymi uszami. Mam, przyznaję się. To było kilka lat temu. Bo wyglądał fajnie. Ale mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Mamy więcej wiedzy, bardziej dostępną wiedzę. Wiemy, że to boli, że to jest cierpienie. I że jest to zbędne cierpienie. Nie musimy tego robić, nie musimy je na to skazywać. Prawo mówi jasno. Mamy prawo, które mówi o tym, że zwierzęta muszą być wolne od bezpodstawnego bólu. Nasza estetyka, to, że nam to się podoba, nie jest tu ważne. To są żywe, czujące istoty.